Cześć, jestem Natalia i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I z racji tego, że w ostatnim filmie mieliśmy dużo rzeczy do zrobienia i Karol powiedział coś takiego.
Dużo zrobiliśmy, udało się, ogarnęliśmy fajnie temacik, e, ale ja mam dosyć takich odcinków, Natalia, kolejny odcinek, proszę coś miłego, bo, <laughs> bo, bo ja już, ja już mam dosyć, ja już mam dosyć roboty, powiem ci.
Dużo zrobiliśmy, no. Dobrze, zastanowię się. To stwierdziłam, że dzisiaj zabiorę go na randkę i w sumie to nie byle jaką randkę, bo pojedziemy do najwyższego budynku w Trójmieście. Jak możecie zauważyć, dzisiaj jesteśmy ubrani trochę bardziej elegancko. Karol, chodź się pokazać. Karol!
Idę, no spokojnie, co się dzieje, ale ja wyglądam, Natalia, normalnie, ja tak o.
O, proszę. Karol też ma koszulę.
E, ale ja dostałem ten, mówię, że tak na luzie elegancko ma być.
No tak, no na luzie.
No a ty masz, zobacz co ty masz na sobie.
Ja mam koszulę i czarne spodnie, więc jest w sumie na luzie. Ale ubraliśmy się tak, bo idziemy na obiad na trzydziestym drugim piętrze.
Generalnie, sorry widzowie, jeśli będziemy dzisiaj trochę pognieceni, ale no po tym jak podłączyliśmy dzisiaj żelazko, stało się to. Nasze żelazko zaczęło przeciekać. Czekajcie, spróbuję podłączyć.
Co ciekawe, ono już tak szwankowało od tygodnia, ale wystarczyło zresetować i wszystko było okej znowu, nie?
No tak, generalnie już od jakiegoś czasu coś tutaj nie gra. Było tak, że czasami nie wypuszczało pary, wtedy je wyłączaliśmy, włączaliśmy i nagle działało, ale dzisiaj... O, proszę bardzo, jak widzicie, no cieknie nam. Czekaj, Natalia, o, włączyłaś?
Tak.
Właśnie dlatego musieliśmy się dzisiaj wyprasować no, naszym takim przenośnym żelazkiem turystycznym. I nie chciałbym nic Natalia mówić, ale y, chyba czeka nas dzisiaj wycieczka do Mediamarktu i...
Spory wydatek chyba.
i spory wydatek.
My w ogóle to żelazko mamy od dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące szesnastego roku.
Tak, to był chyba jeden z swoich pierwszych deali na Instagramie.
Czyli ponad... Tak, no to ponad pięć lat temu.
No, tutaj Natalia dostała je, wiecie, za, za, za taki tam post na, na Instagramie. Ono było mega fajne, bo było naprawdę fajnie zrobione, było takie ciężkie, masywne, szybko się nagrzewało i no miało spory wyrzut pary, ale no niestety widzowie, chyba przyszedł czas, żeby się z nim pożegnać.
Ale zanim pojedziemy na randkę i niestety po nowe żelazko, to pamiętajcie, żeby strzelić suba na tym kanale, bo do końca miesiąca lecimy po sto dwadzieścia tysięcy subów i strzelcie lajka pod tym filmem, a my się zbieramy i jedziemy. Kurde, powoli dojeżdżamy na miejsce i pojawił się pewien problem, bo jest taka śnieżyca, że w ogóle nie widać tego wieżowca.
Normalnie byłoby go gdzieś tam widać, nie? Już w oddali, ale pada śnieg i jest pochmurno.
Tak. I ciekawe, czy w ogóle cokolwiek będzie widać z góry.
No weź, Natalia.
No ale co, na trzydziestym drugim piętrze będziemy.
No będziemy, nie, nie powiemy, że nie, oczywiście, że, że będziemy, ale fajnie byłoby zobaczyć chociaż trochę Trójmiasta, albo morze, ja nie wiem, czy my morze zobaczymy, które jest dwa kilometry stąd.
Na randce, nie? Tak, jest po tamtej stronie. No ale nic, jesteśmy już w drodze, bilety kupione, więc zobaczymy, czy uda się cokolwiek zobaczyć, dokładnie.
Odwrotu nie ma.
Nie no, ja nie wierzę, po prostu jest taka śnieżyca.
<laughs> Yeah.
Rano było słońce, jak kupowaliśmy bilety, a teraz nie widać nic.
No.
Jak coś, to jesteśmy już bardzo blisko tego i nadal go nie widać w ogóle, nie?
Masakra to jest, Natalia.
Nie no, tyle się zbieraliśmy, żeby tam pojechać. Zaplanowałam nam super dzień. I co? O, teraz trochę bardziej widać. I my jedziemy tam na punkt widokowy, jakbyście mieli wątpliwości.
<laughs> Ja pierdzielę.
W największą śnieżycę w tym miesiącu.
Super mamy farta.
O, tam u góry jest y, taras widokowy.
Na który wejdziemy, mam nadzieję.
Te, teraz troszeczkę widać go, widać go z samego bliska. Nie, nie, może nie zobaczymy, nie ma szansy.
No ale... Zaparkowaliśmy, Natalia, żyjesz, idziesz? Nie, daj rękę, żebyś się nie wywaliła, bo jest, widzowie, biało.
Żyję. Ja mam tak śliskie buty, a jest biało, nie?
O, generalnie idziemy tam na górę i no zobaczymy, co pani Natix tam wymyśliła. Uuu, jakby luksusowo tutaj troszkę.
Jesteśmy w windzie, udało się wejść. Co prawda wejście trochę jak na lotnisko, trzepali nam Wiecie, wszystkie rzeczy.
Tak, trzeba było zdejmować wszystko metalowe.
Karol pikał, więc był jeszcze osobiście przetrzymywany.
<laughs> Prześwietlany, ale teraz e, jedziemy na trzydzieste drugie, tak? Piętro.
Tak, trzydzieste drugie.
No i zobaczymy, czy będzie widok.
Ale wolna winda, nie?
Wolno?
No, szybka?
Szybka. Uszy zatkało mi właśnie.
Mi się wydaje, że jak jechaliśmy na Warsaw Spire, to tam była jeszcze szybsza.
No dobra, no Warsaw Spire, ale... Oho. Nie, wydaje mi się, że było podobnie.
thirty-second floor.
thirty second floor, okej, wychodzimy. Uwaga, Natalia, wychodzimy i...
Tak.
Coś tam widać. Uhuhu.
Uwaga, bo ślisko.
Ty, ale mega ślisko jest, no.
No i co, jak podoba ci się randka?
Super jest randka, wcale nie wieje, <laughs> nie jest zimno. Tam... Nie.
Ej, no co, co jeszcze, na co jeszcze narzekasz?
Nie, jest, jest super, fajnie. Szkoda tylko, że morze tak samo widać. Widać je tam w tle.
Tak, samo widać. A widać dobrze tutaj te budynki, nie?
No tak, budynki okej.
Co są blisko, morza.
Jakby wiesz, było słońce, to tam byłaby fajna niebieska woda, nie? Ten widoczna.
No. Ale ja widzę stadion, tam daleko widać stadion. Nie wiem, czy na nagraniu to widać.
Oj, chyba na nagraniu ciężko.
Tam widać stocznię daleko. Ja myślałam, że będzie wyżej, szczerze mówiąc, że będzie taki efekt, że jeszcze wyżej jesteśmy.
Ale no, na samej górze jeszcze nie jesteśmy, tam jeszcze jest trochę.
No faktycznie, jeszcze trochę pięter jest.
Chyba ile? czterdzieści chyba, nie? Łącznie musi mieć takim razie.
Chyba nawet nie czterdzieści, trzydzieści parę, no chyba. Dobra, powiem wam, że wybraliśmy sobie idealny dzień. Jest tak zimno, że ja się cała trzęsę.
Ale właśnie jakaś mgła przyszła.
Zaczął znowu padać śnieg. Ej, faktycznie i znowu nic nie widać.
Znowu zobaczcie, jak się zmniejszyło pole widzenia.
<laughs>
Totalnie nic nie widać. Bardzo fajna randka, mega mi się podoba, tylko szkoda, że akurat taka pogoda się trafiła, że totalnie nic nie widać.
Ej no, cały tydzień albo i dwa tygodnie nie padał śnieg. Oczywiście dzisiaj zaczął i rano, rano było słoneczko, ja odsłoniłam zasłony i było takie słońce, ale nie, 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 to nie to, że mamy pecha, nie.
Ale rano słoneczko. Jest okej, tam gdzieś jest morze, widzowie. Nie.
Dobra, idziemy jeść, bo jest mega zimno jeszcze w dodatku.
No, spadamy.
Dobra, jesteśmy już przy stoliku. Widok byłby piękny, <laughs> gdyby był, gdyby nie było widać tylko białego, nie?
Był. Masakra, widzowie, ale wrócimy to jeszcze kiedyś, Natalia, jak będzie ten, jak będzie ładna pogoda.
Ale nie powiesz, że plan był idealny.
No, był idealny, tylko timing lekko zawiódł, ale jest okej.
<laughs>
I tak jest okej, dobra, yy, co jemy?
Tutaj w ogóle jest pizza z nachosami.
Salsa mexicana, nachos, kukurydza, papryka, kolendra. Ej, to może być dobre.
Weźmiemy taką jedną dziwną, a taką drugą normalną może?
Dobra, we, we, weźmy to, we, weźmy to, czekaj, a coś poza pizzą jest? Gnocchi z kozim serem, pierogi z tofu, risotto. No to takie fancy chyba trochę bardziej. Może dwie pizze, Natalia, my się pogubimy w tym luksusie.
Już, już dawno nie jedliśmy pizzy też.
Tu na drugiej stronie mamy napoje. Natalia, co pijemy?
Ja właśnie chciałam wziąć lemoniadę z owoców leśnych, ale chyba przez to, że tak zmarzły mi ręce, wezmę sobie zimową herbatę.
<laughs> Dobra, to ja do pizzki wezmę sobie chyba kolkę, wiesz?
Dobra, a jaką bierzemy drugą pizzę, bo w ogóle nie ustaliliśmy.
I... A, no właśnie, jeszcze druga pizka. Ja nie wiem, weź wybierz jakąś.
Pepperoni?
Może być pepperoni, no.
Pomidor, mozzarella, salami pikante, co prawda, i pepperoni.
Dobre, dobre. W ogóle widzę, przyszły nasze napoje, tutaj Natalii herbatka zimowa.
Zimowa, bardzo dobra.
A tu moja kola za szesnaście złotych za zero trzydzieści trzy. Nie wiem, co to ma być, ale chyba znana jakaś, nie? Fritz Cola.
Ja nie wiem. Ja w ogóle rzadko piję kolę, więc nie mam pojęcia nawet, co to jest.
Zobaczymy, czy jest warta szesnaście złotych.
Ale w ogóle patrzcie, coś tam zaczyna znowu być widać, więc może jeszcze coś zobaczymy, jak przyjdzie jedzenie.
Jak wygazowana Pepsi.
<laughs> Serio?
<laughs> Nie no, spoko jest, ale no nie, nie, chyba nie za szesnaście. No i jest, patrzcie na to widzowie, przyszły nasze pizzki, ta z nachosami wygląda mega dobrze. Twoja też wygląda, wygląda dobrze, wygląda...
Klasyczna, nie? To nie jest nic takiego wow jak tutaj.
Ale wiesz, ale klasyczna, ale ładnie wyglądająca. No ale jestem ciekaw tej, zaraz spróbujemy. Dobra, ja nagram Natalię najpierw, jak próbuję. Natalia, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, przetnie, w ogóle ciasto jest takie cienkie, ale wygląda okej. Ten naczosik, czekaj Natalia, wezmę ci, ukradnę.
Czemu mi ukradłeś? Czekaj posmakować.
A, dobra, czekaj, od, oddaję, dobra, <laughs> bo jednak nie ma na tym tym kawałku. Oj, coś szału nie ma chyba.
Czekaj, bo jeszcze nie ugryzłam z nachosem. Ej, dobra.
Dobra, czy taka, bo po twojej minie nie wygląda, jakby była dobra.
Nie, naprawdę jest dobra, taka inna, ciekawa i szczerze zamówiłabym ją drugi raz.
Nie no, te kolorki, patrzcie jak to wygląda, to jest tak apetyczne. Sorry widzowie, jeśli ten, oglądacie to głodni.
Smakuje trochę jak nachosy z tym sosem z Lidla, który <laughs> kupujemy.
Mhm.
Ale fajnie to pasuje do tego ciasta. Bałam się, że trochę nie będzie to pasowało, ale naprawdę spoko to smakuje.
Mega dobra, zupełnie inna niż taka normalna. Fajna. Ta Natalia będzie dobra, będzie pikantna, bo y, już ta, ta z nachosami jest już ostra, nie? Tu jest jakaś salsa taka pikantna, ale ta też może być ostrawa. O.
Na spodnie.
<laughs> Wyjść do restauracji, widzowie, razem.
W drugim piętrze, przyjdź na randkę, ubróć się pizzą. A ostatnio mówiłam na ciebie, że codziennie się brudzisz przy obiedzie.
No, super, <laughs> ale ja nie na trzydziestym drugim piętrze. <laughs>
No i proszę, jednak wszystko perfekcyjnie zaplanowane. Przyszło jedzenie, yy, widok też się poprawił, widać teraz nawet morze trochę. Tutaj pokażę wam jeszcze widok z drugiej strony, tutaj widać las. I w sumie nic ciekawego tutaj nie ma. Okej, jesteśmy już w samochodzie, mieliśmy jeszcze jechać, polatać bokiem becią, bo Karol chciał nagrać ją sobie z góry dronem.
Pojedziemy! Pojedziemy tylko bez nagrywania dronem, bo tak wieje i pada, że...
Nie no, nie będziemy tam jechali i stali w korkach, nie!
Jedziemy tam, Natalia, nie no, psujesz mi marzenia!
Nie no, zabrałam go na taką randkę i jeszcze narzeka ciągle.
Nie narzekam, było super, ale no zobacz ile śniegu, daj polatać bokiem, bo to może być ostatni śnieg w tym roku już.
Dobrze, jeżeli będziemy stali później w korkach do szadółek, to cię po prostu nie wiem, co zrobię.
Dobrze. Zapinaj pas, to nie będziemy stali, bo jest jeszcze piętnasta, to jeszcze jest w miarę okej i w ogóle widzowie było super, znowu pada w ogóle dobrze, teraz wyszliśmy, bo już teraz pewnie też nic nie widać. Bardzo fajne miejsce, ale musimy tam pójść jeszcze, Natalia, jak będzie ciepło i lato.
Tak, i w sumie jedzenie też było bardzo dobre i ceny były spoko. Tam u góry są jeszcze bardziej ekskluzywne restauracje, dwie chyba.
No.
Ale no to już chyba nie nasze ten...
Nie, dla, nie, nie dla nas raczej.
<laughs> Nie nasze klimaty, nie?
Pogubilibyśmy się tam pewnie w tym luksusie.
<laughs> Jest tyle śniegu, że Karolowi właśnie do środka wpadł.
Kurde mać. Cały śnieg mi w stół wleciał, ja pierdzielę, ale sypie, to ile tego śniegu jest.
Dobra, podjechaliśmy, ale w sumie tego śniegu nie ma aż tak dużo, Karol.
No może aż tak giga dużo nie.
Tutaj jakoś się topi w ogóle, nie wiem czemu, bo jest minus dwa stopnie są, nie?
Uwaga.
Uuu, karuzela.
Kurde, ale łapie przyczepność.
Za mało śniegu jest chyba, wiesz?
No, trochę tak. Uwaga, tu jest trochę więcej.
Kurde.
Jezu.
Szarpie. Jak, jak jest asfalt, to on od razu łapie, wiesz, przyczepność i nie chce aż tak fajnie latać.
No i jest za mało śniegu po prostu, no.
Ajajaj. Taka jeszcze tu zobaczymy.
Muszę zbadać każdy centymetr. Jezu!
O, tutaj ładnie. Nie, za dziko, za dziko, szarpie, jest za mało śniegu, nie jest jeszcze tak wyślizgany, nie?
E, dobra, więc jedziemy do Ikei.
No, chyba tak, o, nic z tego nie będzie raczej.
A jedziemy do Ikei znowu po Julkę, bo sprawdzałam na stronie i niby jest dwadzieścia pięć sztuk chyba było wczoraj, więc zobaczymy. Ale ostatnio jak byliśmy, to nikt z nich nie było, więc ja nie wiem, ale...
A niby, a niby były też, nie? Chyba tego dnia sprawdzałaś.
Ja, nie, ja sprawdzałam następnego.
A, no to może była dostawa.
Więc albo była dostawa, albo po prostu były w jakimś innym miejscu. Patrzcie, i zabawa szybko się skończyła. Kamperzy tam stają, żeby ich nie było widać.
Policja, policja przyjechała.
Proszę, tak. I oni będą się czaić tam, zobacz jak oni się schowali.
Widzę, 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 widzę.
Dobra, nastąpiła mała zmiana planów. Co prawda jesteśmy obok Ikei, <laughs> która jest za nami, ale najpierw pójdziemy sobie do Media zobaczyć żelazka, później pojedziemy do Szadółek, bo tam jest outlet Tefala, zobaczyć, czy są może jakieś tańsze, fajne. I dopiero tutaj znowu wrócimy do Ikei po kwiata, bo on nam się ledwo mieści do auta i ja muszę siedzieć tak na maksa przesunięta i będzie mi niewygodnie, nie?
Tak. No więc kwiat na sam koniec, tam jeszcze do Obi będziemy musieli skoczyć po ziemię, nie? Żeby go przesadzić.
Idziemy szukać żelazka.
No zobaczymy, czy znajdziemy. To jest ładne, czarno-złote takie.
O Jezu, ale jaki plastik, jest fantastic.
No właśnie, kurde.
Zobacz na to.
Nasze było takie porządne, nie? Bo ono było...
Bo nasze było jedno z pierwszych i dlatego było porządne, no.
Tak, jeszcze, jeszcze się starali, teraz to już jest wszystko takie plastikowe.
Zobacz. Ale tutaj fajnie wygląda, ale...
Kurde, nie? Może Tefal zobaczmy, bo my mieliśmy Tefal, ono było spoko.
Tu jest Tefal.
O, to też jest Tefal.
I to jest Tefal. O Jezu, ale jakie <laughs> drogie.
Już takie bardziej chyba masywniejsze, nie?
Takie masywniejsze jest, no. Ale jakie szybkie jest.
Ja pierdzielę, jakie aerodynamiczne, widzowie.
Karol, to jest żelazko z kamerą.
Co? Jak żelazko z kamerą?
Ono wie, co prasuje. Ono ma tutaj kamerę.
Co ty gadasz?
Wbudowana kamera rozpoznaje rodzaje tkani i automatycznie dobiera temperaturę i parę. Jedyne trzy tysiące sto złotych w promocji.
<laughs> Aha, super.
Żelazko z kamerą, czaisz? Ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje.
Ja też nie. To jest bardzo ładne wizualnie.
To mi się też podoba. To jest mega plastikowe.
To jest plastik, jakby to było trochę lepszej jakości. Tutaj ono jest fajne, jest, jest lekkie, ale jest takie po, porządne, nic nie lata, nic, wiesz, nie, nie czuć takiego plastiku, nie?
Ale to jest fajne. Jest lżejsze niż nasze już, nie?
No, gdyby nie to, kurde.
No jest czarno-złote, pasowałoby do naszego domu.
Tutaj jest chyba Natalia następca tego naszego, co teraz mieliśmy, ale to już mi się znudziło, te kolory i takie jakieś jak jajko wygląda trochę, nie bardzo.
Tak. Tak, no. Tak, no ten nie. Ten Tefal, który oglądaliśmy, ale on jest ciężki taki chyba.
No ten jeszcze. Cięższy jest?
Wydaje mi się, że tak.
Ile kosztuje? dwa dwieście też, no podobnie, kurde, jakie to drogie, no.
No.
Ale zobacz, no tu już jest, podnieś to, tu już trochę lepiej, nie? Tak...
Bo, bo to jest inny w ogóle rodzaj systemu, nie?
To nie jest pla... no tak, to jest tylko taka, o, blokada.
Czekaj, tu jeszcze jest jakieś.
To jest to samo.
Tamto.
Ty, Natalia, golarka Dobryn z Zeta jeszcze do tego.
Nie jest tylko brać.
Jedziemy do Szadółek jeszcze zobaczyć Tefala?
Jedziemy do tego outletu Tefala.
No, zobaczymy tam. Dobra, idziemy teraz tam. Tutaj to jest biało, Natalia, tu trzeba było przyjechać, a nie.
W ogóle chyba jeszcze więcej śniegu, nie?
Kurde, tutaj jest, patrzcie, nic totalnie nie odświeżone.
Dobra, uwaga, wchodzimy, trzymajcie kciuki, żeby udało się coś fajnego znaleźć.
Uuu, coś tam jest. Tak, Natalia może. No nie, to jest to samo. Dzień dobry.
Dobra, zakupy się nie udały, bo był bardzo mały wybór. Z takich lepszych było tylko jedno, ale ono było czarno-białe i też takie średnie. Gorsze od tych, co oglądaliśmy wcześniej, więc wracamy do media.
Czyli co, tamto Philipsa?
Chyba tak. Dobra, tutaj jest jeszcze R T V Euro A G D, więc wejdziemy i zobaczymy, może będzie coś innego.
Dobra, przyszliśmy. Jest jeszcze taki, ono jest mega podobne, trochę inne, też Philipsa. Yy, I ma większe ciśnienie, nie? osiem i pół bara.
Tak, większe ma, no.
Chyba tamto było ładniejsze wizualnie, wiesz, Natalia? Bo to jest takie, zobacz, to jest piano black, to jak w samochodzie, zaraz będzie porysowane całe.
To spoko.
O, już nawet jest.
Ale tam to też miało piano black.
O, tutaj jest tamto, zobacz.
No zobacz, ono też miało piano black.
Hmm.
No miało złoty kabel i tu miało jeszcze złote.
Złoty kabel miało, no. O nie, no to mi się bardziej chyba podoba. Kurde, widzowie, jaka zima! O, tam jest świrek dobry, proszę bardzo. Jest tutaj tak biało, zaraz to samo zrobimy, Natalia, ale ja w szoku jestem. Patrzcie, co się dzisiaj dzieje. No już tyle śniegu nasypało, że masakra.
Nie wierzę, są Juki.
Tego szukaliśmy.
Dostawa musiała być tego samego dnia, co my byliśmy, nie? Albo następnego, bo następnego już były.
Tak. Bo jak my byliśmy, to były tylko, o, te cienkie, nie?
Te draceny.
Z takim cienkim draceny. O, a nam chodziło o taki gruby pień, proszę bardzo.
Taką ładną zieloną.
O, ale zieloniuteńka. Bierzemy?
Zbieramy najładniejszą.
No.
Bierzemy. Dobra, mamy ją, widzowie.
Piękna, co?
Piękna zieloniutka, teraz jeszcze do obie po ziemię do Juki specjalną.
No. Dobra, słuchajcie, Julka już w samochodzie, jakoś udało się schować. Po ziemię nie będziemy na razie jechali, bo chyba jeszcze mamy w domu, więc najwyżej dokupimy jutro jak coś, jak zabraknie, więc teraz jedziemy po y, nowe żelazko.
Dobra, powróciliśmy i co? Lepszy?
No chyba lepszy, tak mi się wydaje.
Nie wydaje, że one się różnią tylko kolorem z wyglądu, ale no... Karol mówi, że ten ma lepszy feeling, jak go trzyma.
Lepszy feeling jest. Dobra, bierzemy ten czy nie?
Bierzemy, no.
Tak?
No tak, chciałabym mieć czym jutro wyprostować ubrania.
No właśnie.
<laughs> Dobra, do żelazka wzięliśmy jeszcze wodę destylowaną, bo teraz od samego początku bierzemy tylko destylowaną.
No.
Nie ma opcji z kranu, bo ta, to żelazko się tak kamieni. W końcu udało nam się dotrzeć do domu, ale zanim tutaj przyjechaliśmy, to byliśmy jeszcze w Lidlu i patrzcie, jakie ładne kwiatki kupiłam. Piękne, białe azalie.
No, bardziej zielone póki co niż białe są.
No ale zobacz, ile one mają pąków. Każdy ten pąk to będzie kwiatek, o.
Zapowiada się, że może być spoko. O, super.
Sama doniczka.
<laughs> Super.
Miałeś dzisiaj pecha, nie dosyć, że to żelazko się popsuło.
Tak, tutaj kwiatek nie wszedł.
Teraz śnieżnica.
<laughs> Śnieżyca na punkcie widokowym, nie no, piękny dzień.
Nie, nie wiem, nie wiem. Próbuję rozpakować, ale coś mi nie idzie. Muszę iść chyba po nożyczki, ale w ogóle w gratisie, znaczy nie w gratisie. Za złotówkę otrzymaliśmy jeszcze tutaj ogolarkę.
Nie otrzymaliśmy, jeszcze, jeszcze jej nie mamy.
Mieliśmy, ale teoretycznie ją mamy.
No będę trzeba zamówić ją chyba. Dobra, sprawdź Natalia, bo jak jeszcze z tym nas dzisiaj oszukali, to ja już chyba nie wytrzymam, nie? Uwaga, no chyba jest. Chyba jest w całości.
Ja w ogóle pusto, ała! Ja sobie wbiłam karton, ała, będę miała siniaka. Karton jest
Tylko uwaga, bo ono jest... A nie, ono jest chyba zabezpieczone. Otwieramy, ale chyba jest nasza Natalia. Chyba takie, jakie powinno być.
profesjonalne zamknięcie na supeł.
<laughs> A jak?
Jest gituwa, wygląda na nowe, nieużywane, także spoko.
No to jakby miało działać, nie?
No, wygląda jak miało działać.
Tam jeszcze jakaś rękawica jest.
Jaka rękawica?
Co?
A, bo to jest do tego, do prasowania w pionie chyba, że zakładasz ją, żeby cię nie oparzyło, nie?
No to w sumie spoko, bo ja kiedyś się tak oparzyłam.
No właśnie.
Nie no, chyba jest spoko.
Nie no, jest git, wygląda na to, że spoko. Pierwszy teścik.
Zaraz możemy sobie przetestować, ale to już poza odcinkiem.
Już dzi- dzisiaj?
No tak, koniecznie.
Jezu, <laughs> dobra widzowie, damy wam znać. Chyba w kolejnym filmie już nie będziemy nagrywali, co?
Tak, no już po prostu powiemy, czy było spoko, czy nie. Więc dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Strzelcie oczywiście subka, bo jest po sto dwadzieścia tysięcy subów. No
Łapeczka w górę, łapeczka w górę, widzowie.
w górę obowiązkowo. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał i mam nadzieję, Karol, że tobie też.
Bardzo fajny był Natalia, dziękuję za super randkę na y, trzydziestym drugim piętrze. Ja cię zabiorę jeszcze, zrewanżuję się, jak będzie ciepło, to pójdziemy tam.
Okej, dobra. W takim razie do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!